To zmieniłam trochę jakby wejście historyjek i takie tam, czyli na przykład Wiktoria to nie jest Wiktoria, to jest moja dodatkowa postać, którą zazwyczaj się bawię, na przykład meblowanie, coś tam, no wiecie. No i pozmieniałam trochę, no, chłopaków, tam rodzeństwa akurat nie zmieniałam, bo tutaj są dziewczyny, śpią. Na przykład Franka też nie zmieniałam. Bad Boyowi, Miłoszowi, no tak się nazywa w historyjce. Zmieniałam tylko włosy. I sobie to ja, czyli Wiktorii w historyjce, matce zmieniłam strój, takie tam. Będą w szafla, kurde. Pokój trochę zmienię, na pewno. Ale tak wygląda, no wiecie kto. Te osoby się pozmieniały. Tutaj Wika, Miłosz, Zuzia, matka jest w szlafroku. Tam będę jeszcze robić przemeblowania trochę w domku. Tam, tutaj ojciec i Emilka też ma inny ten strój. No i to chyba wszystko. Skin Wiki mi się bardzo podoba, bo ma te włosy takie i tą piżamkę taką fajną. Jeszcze będę zmieniać skiny, tam przemeblowania, no wiecie, no. I jak coś, to będę was informować na bieżąco. No i jakbyście chcieli, to mogę wam jeszcze ten... Na pewno będziecie wiedzieli, że zmienię początek. Początek zawsze jest ten, że przedstawianie, no to zawsze to już to zmienię i będzie trochę inaczej przedstawione. No i ogarniemy tam coś jeszcze. No i będzie git wszystko. No dobra. No to dwie Wiki was żegnają. Bye!
Będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił. A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Wiesz, jara mnie jak tańczysz na stole, ale nie wziąłbym ciebie za żonę. Myślę, co zrobimy wieczorem, ale nie dla ciebie mam pierścionek. I mówiłem, że zadzwonię, że odpiszę potem. W przeprosinach złożę życzenia urodzinowe, bo cię lubię trochę, kotek, a to niedobrze, bo mam słaby głos do kobiet, Boże, a!
Wiem, jak działają słowa i wiem, co masz w głowie. I powiem ci dokładnie to, co chcesz. Gdy mówisz, że mnie kochasz, wiem, że to nie o mnie. Ty umiesz mi powiedzieć to, co chcesz.
A ja będę ci to mówił, dopóki mi się nie znudzi.
A ja będę to tłumaczyć, że on pewnie się pogubił.
A ja będę ci to Mówił, dopóki mi się nie znudzisz.
A ja znowu powiem mamie, że w końcu wyjdziesz na ludzi.
Ona jest beauty, powtarza mi ciągle, że mnie lubi. Pyta, czemu nie widzimy się częściej. I kiedy mówi, nie odrywam oczu od jej buzi. Pyta, czemu nie zrobimy nic więcej. A ja nie wiem sam, nie rozumiem sam siebie, mała. To nie tak, że ja nie chcę po prostu na ostatnim piętrze.